Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam Was bardzo serdecznie. Zostałem poproszony przez kilka osób, żeby podzielić się tą dzisiejszą Ewangelią, bo myślę, że jest ona niesamowicie ważna. No i chociaż jest bardzo dużo tych jakichś komentarzy teraz w internecie, pewnie słuchaliście bardzo wielu, może też dzisiaj kazań, homilii, albo czytaliście jakieś różne takie właśnie komentarze, czy opinie, czy takie dzielenie się, jakieś takie mini świadectwa, może też różnych księży, to chciałbym dołożyć coś jakby od siebie, choć nie wiem, czy to będzie aż jakaś taka oryginalność niesamowita, ale też chyba nie chodzi o to, żeby tutaj się zdobywać na jakąś oryginalność, tylko bardzo prosto spojrzeć na tą dzisiejszą Ewangelię, która jest bardzo bogata w różne niesamowite rzeczy, w różne niesamowite wątki, motywy i właściwie można by było przez cały Wielki Post, a może nawet i więcej, e, znaleźć różne bardzo ciekawe aspekty, którymi warto było się podzielić i one by bardzo dużo mówiły o naszym życiu, o naszej wierze. E, no właśnie, więc co ja jakoś szczególnie dzisiaj wyłapałem e, i co mi się wydaje, że w aktualnej sytuacji, w jakiej jesteśmy, jest niesamowicie ważne, żeby zobaczyć. Pierwsza, w ogóle to chciałbym, żebyście przeczytali sobie cały jedenasty rozdział Ewangelii według świętego Jana. Cały jedenasty rozdział, dlatego że ja na przykład dzisiaj w kościele czytałem krótszą wersję, tam było powycinane różne historie, ale wy przeczytajcie sobie całą historię wskrzeszenia Łazarza, łącznie z wersetami czterdzieści pięć do pięćdziesiąt cztery. Dlatego że okaże, okaże się, słuchajcie, że to wskrzeszenie Łazarza będzie pierwszym, e, przepraszam, nie pierwszym, ale bezpośrednim powodem, dlaczego Jezus zostanie skazany na śmierć. Ciekawa sprawa, że za tak wielki cud lud, lud, faryzeusze, ale wiemy, że no cały lud wtedy tak naprawdę będzie krzyczał ukrzyżuj. Jakby bezpośrednio będzie to podyktowane tym, jak postąpił wobec Łazarza, że go wskrzesił. No ale wróćmy do początku. Pierwsza rzecz, która, y, którą warto zauważyć, to taką ludzką twarz Jezusa, która w tej Ewangelii, w tym rozdziale szczególnie jest niesamowicie piękna i obecna. Po pierwsze, Jezus miał przyjaciół. Jezus miał ludzi, z którymi dobrze się czuł, wśród których odpoczywał, z którymi może nabierał jakiegoś pewnego dystansu. Tak po ludzku każdemu jest to czasami potrzebne w misji, którą, do której nas Pan Bóg powołuje. On miał takich ludzi. To była właśnie y, ta rodzina Łazarza, Marty i Marii. On wobec nich był chyba nawet może jakiś taki bardziej naturalny, zwyczajny. Nie chcę mówić, że... Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Nie chcę mówić, że Jezus w jakiejś, w jakiejś sytuacji cokolwiek grał, ale jakby wtedy był taki normalny, tak mi się wydaje. Taki po prostu może bardziej wyluzowany.
Właśnie nie chcę jakoś pobłądzić tutaj, żeby nie powiedzieć, że Jezus był zawsze jakiś tam spięty, czy coś takiego. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Po prostu czuł się tam niesamowicie dobrze. Wiedział, że nikt go nie atakuje, że nikt go nie chce pochwycić na słowie. No, że po prostu jest wśród przyjaciół. Jeżeli ktoś z was miał relację przyjaciół, przyjacielską, to wie, co to oznacza. Po prostu można mówić, czuję się dobrze. Mogę milczeć i też czuję się dobrze. Jestem nasycony, czuję się dobrze. Jestem głodny, ale z przyjacielem ten, nawet ten głód inaczej smakuje. I Jezus miał takich przyjaciół. Do tego warto zauważyć, że Jezus tutaj też w tej Ewangelii płacze, rozrzewnia się, prze, prze, jakby przechodzi takie zwyczajne ludzkie emocje, które są niesamowicie ważne, żeby zobaczyć, że Jezus to nie był jakiś potwór, który był ideał, po prostu nigdy się nie uśmiechnął, nigdy nie zapłakał, po prostu zawsze taki y, oddany całkowicie sprawie. Znaczy był oddany sprawie, ale to nie znaczy, że właśnie ta ludzkość, ta ludzka natura w nim się nie odzywała i nie była przepiękna i jakby nawet te emocje, jakby Jezus pokazuje, jak te emocje nawet my możemy przeżywać, że płaczu nie musimy się wstydzić, że przyjaciół nie musimy się wstydzić, że to wszystko jest jakoś potrzebne w naszym życiu. Jakoś to wszystko jest potrzebne we właściwym etapie, we właściwym momencie, ale wszystko to jest ta cała nasza ludzka emocjonalność, yy, uczucia, one są niesamowicie ważne, piękne, dobre. Taki był Jezus i takimi też możemy być, po prostu ludźmi. I to czasami może jest może takie banalne nawet, ale czasami ludzie nie potrzebują wielkiej teologii, wspaniałych pouczeń. Po prostu potrzebują, żebyśmy byli dla siebie nawzajem zwyczajnymi ludźmi. Być dla ciebie, dla siebie nawzajem człowiekiem. To będzie już naprawdę bardzo dużo. Druga rzecz, którą chciałbym wam powiedzieć, drodzy, to jest, yy, to jest to, jak Jezus został tutaj przedstawiony. Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Zobaczcie, że przyjaźń z Jezusem wcale nie wprowadza nas w stan, że, że już nic złego mnie nie spotka. Może ktoś tak sobie pomyślał, ja obrałem Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Magicznie nic już złego mnie nie spotka. Nic złego. Same dobre rzeczy już mnie będą, będą teraz czekały. Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Czy na pewno relacja z Jezusem sprawia, że nic złego mnie nie spotka? Że nawet nie zachoruję na koronawirusa? Że nie wpadnę w sidła tej epidemii? Nie. Relacja z Jezusem nie zapewnia czegoś takiego. Żebyśmy nie żyli w jakiejś utopii. Że teraz, o, tak jak to słyszałem w czasie y, jednej z rozmów, którą miałem, o, ten Zachód to teraz dopiero się opamięta. W końcu Pan Bóg pokazał swoją sprawiedliwość.
Słońce wschodzi nad dobrymi, nad złymi i deszcz pada na dobrych i na złych. Tak samo tutaj Jezus mówi, moja przyjaźń ze mną nie sprawia, że mnie nie spotka nic złego, że nie będę miał problemów, kłopotów, trudów, że nie spotka mnie jakaś choroba. Przyjaźń z Jezusem mi gwarantuje to, że wszystko, co będę przeżywał, będę przeżywał z tym, który dzisiaj się objawia jako zmartwychwstanie i życie. Że przyjaźń z Jezusem może mi zagwarantować to, że będę widział w tym Bożą opiekę, że Pan Bóg mnie w tym wszystkim nie opuszcza, nie zostawia, bo moje życie to jest coś więcej niż tylko tutaj ta ziemia i ta doczesność. Że ja mogę naprawdę Mu y, dać we władanie, tak jak to mówimy na nowym życiu, dać kierownicę w prowadzeniu mojego życia, że On mnie naprawdę dobrze poprowadzi w tym życiu. Nawet jeżeli to będzie choroba, nawet jeżeli to będzie jakiś trud, cierpienie, teraz na przykład izolacja. Naprawdę Pan Jezus mnie przez to najlepiej poprowadzi. I jeżeli ja Go obrałem jako przyjaciela, mam z Nim relację nieustanną, ciągle ją buduję, rozmawiam z Nim, konsultuję z Nim moje życie, jakby mówię Mu, co jest w moim sercu, ja naprawdę nie muszę się niczego bać, aż tak bardzo, żeby to mnie paraliżowało. A nawet jeżeli boję się, to mogę Mu ten lęk zostawić i powiedzieć: Jezu, może za szybko jadę w tym życiu, a może za wolno, może jest to zbyt jakaś taka brawurowa jazda, co teraz ze mną robisz. Uważaj na mnie, bo może mi się stać krzywda. Ale pamiętajmy, że Jezus przede wszystkim chce nas doprowadzić do życia wiecznego, że nawet jeżeli bym umarł tutaj na ziemi, to jeżeli żyję z Nim, On prowadzi kierownicę mojego życia, poprowadzi mnie ku niebu. I to jest najważniejsze. Nigdy o tym nie możemy zapomnieć. Yy, troszkę się rozgadałem. Trzecia rzecz, którą chciałem wam powiedzieć króciutko, yy, to to zdanie, które Jezus mówi. Jezus yy, mówi to zdanie, no, albo najpierw je zacytuję. Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. I chociaż dowiaduje się o chorobie Łazarza, to nic z tym nie robi. Jakby czekał. Jezus wie, że to, co wydarzy się w życiu Łazarza, objawi większą chwałę. Zobaczcie, On mógł zrobić tak, że pójdzie i uzdrowi Łazarza. Mógł to zrobić. Ale chciał, aby jeszcze większa chwała się objawiła. Myślę, że to rozumiecie. Z jednej strony mamy wspaniały cud uzdrowienia, ale chyba też to czujemy, że wskrzeszenie jest czymś kilka leveli wyżej niż nawet zwyczajne uzdrowienie. Wskrzeszenie to jest niesamowita rzecz. Jezus jakby chciał, aby objawiła się Jego chwała. Zwłaszcza, że to się dokonało po czterech dniach. To jest niesamowicie istotne. Już cuchnęło nawet od tego Łazarza, od tego grobu. Czyli to ciało się naprawdę już rozkładało. A jednak Jezus dokonał tego wskrzeszenia, by objawiła się chwała Boża. No i teraz krótko, chyba łatwo to przenieść na tą dzisiejszą sytuację. Zobaczcie, ja naprawdę wierzę, że w tej epidemii, skoro my nawet czytamy takie słowo w tym czasie, Pan Bóg objawi swoją chwałę. Że na razie może jesteśmy na etapie tej takiej rozmowy, która się toczy. Yy, właśnie jesteśmy na tym etapie, że Jezus mówi, choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej. Może na tym etapie jesteśmy, ale w pewnym momencie, dwa, trzy dni, cztery, pięć, może tydzień, a może dwa tygodnie, będziemy w tym momencie, kiedy Jezus powie, Łazarzu, wyjdź. To na przykład może być, że wyjdź ze swojego domu w końcu. Wyjdź w końcu do kościoła, będziesz miał możliwość spokojnie pójść na Eucharystię. Ale przyjdzie taki moment i powiemy wtedy, większa chwała się objawiła. Większa chwała się objawiła. Właśnie wtedy. Większa chwała się objawiła w tej chorobie. W ogóle tego nie rozumiałem. W ogóle nie wiem, dlaczego mnie spotkało, dlaczego nie mogłem pójść do kościoła, dlaczego nie mogłem uczestniczyć w Wielkanocy, dlaczego nie mogłem poświęcić koszyczka, czy tam y, tej święconki, jak to tam się nazywa. Nie rozumiem tego. Ale po jakimś czasie zobaczę, ten czas naprawdę był mi potrzebny, bo zatęskniłem, bo zapragnąłem, bo naprawdę moje serce jakoś mocniej przylgnęło do Pana Boga. Tak jak to mówi prorok Joel na początku Wielkiego Postu, abyśmy przylgnęli całym sercem. I naprawdę to może być okazja dla nas, ten taki czas trochę może jakiejś pustki, chociaż którą Bóg chce wypełnić swoim słowem. Pamiętajmy, że słowo naprawdę ma wymiar sakramentalny i powinniśmy to słowo tym bardziej teraz rozważać. Tak jak Izraelici, kiedy nie, miał, nie, nie mieli styczności ze świątynią, nie mogli składać ofiary, to gromadzili się wokół słowa. Słowo ma wielką moc. Ja wiem, że różaniec też jest potrzebny, droga krzyżowa, to wszystko są potrzebne modlitwy, ale żebyśmy w tym czasie nie zapomnieli o sakramentalności słowa, które y, mamy do tego, aby ono sprawiało, że jak ja je czytam, to Bóg do mnie mówi, a słowo staje się ciałem, kiedy ja też będę starał się to realizować. Więc ufam, że tak będzie też z tą epidemią naszego tego koronawirusa, że objawi się w tym wszystkim chwała Boża, że po jakimś czasie ty i ja powiemy, ten czas był naprawdę mi potrzebny. To był dla mnie niesamowity kopniak duchowy. Yy, że Pan Bóg to wszystko w ogóle prowadzi, że On naprawdę ma to w swoich dłoniach. Jemu się nie wymknęła ta sytuacja. To nie tak, że się Panu Bogu, oj, wymknęła mi się teraz sytuacja i to, co, co się dzieje. Ja wierzę, że Pan Bóg jakoś to wszystko, no nie chcę mówić, że chce, bo, bo nie wiem, czy chce tego, tej choroby, tego cierpienia, ale wiem, że jakoś to dopuścił Właśnie dla swojej chwały i dla pożytku mojego i Twojego. Jeżeli byśmy do tego dołożyli dzisiejsze drugie czytanie z listu do Rzymian, to może warto dołożyć, że może Pan Bóg chce nam naprawdę jeszcze mocniej przemówić, że zbyt dużo pokładamy nadzieję, nadziei w swoim ciele, a zbyt mało jednak cały czas koncentrujemy się na tych sprawach duchowych i nie dbamy o to, żeby Duch Chrystusa cały czas w nas mieszkał. No i ostatnia rzecz, jejku, już trzynaście minut mówię, przepraszam, że tak długo, ale mam nadzieję, że wytrwali, wysłuchają. No i będę musiał pewnie to wrzucić na YouTube'a, a, a nie na Messengera, bo to pewnie nie uda mi się już tego podzielić, no ale to już szybciej pójdzie. Więc i ostatnia rzecz, jaką chcę Wam powiedzieć króciutko, to to, jak Jezus się dzisiaj przedstawia. Jakbyśmy wzięli wszystkie ostatnie niedziele, na ostatniej się nie dzieliłem tydzień temu, nie mówiłem żadnego słowa, ale przez ostatnie niedzielę są to tak zwane wielkie perykopy Janowe, które omawialiśmy, które w kościele zazwyczaj czytamy tylko taki jakiś zrąbek, dlatego że to dłuższa wersja mogłaby właściwie zastąpić całe kazanie. Jezus jakoś się przedstawiał wobec Samarytanki, wobec ostatnio tego uzdrowionego tydzień temu, który no właśnie no był, nie mógł chodzić i Jezus kazał mu tam te wziąć nosze. Każdemu się jakoś Jezus przedstawił. Dzisiaj przedstawia się swoim przyjaciołom, mówiąc: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. I dla, mówię o tym, dlatego że to jest, za tydzień nie będzie kazania w kościołach w większości, bo będzie czytana męka pańska, już będzie niedziela palmowa. Ale warto, słuchajcie, pomyśleć o tym, że czeka nas niesamowicie ważna liturgia w Wielką Sobotę. Właściwie to ona już będzie liturgią niedzielną, tak zwana liturgia Wigilii Paschalnej. To jest najważniejsza liturgia w ciągu całego roku liturgicznego. Najważniejsza. Mówię o tym naprawdę z ręką na sercu. Pasterka, rezurekcja yy, nie są tak ważne jak ta liturgia. W czasie tej liturgii jest pewien obrzęd, pewna taka część liturgii, to się nazywa liturgia chrzcielna, która, do której tak naprawdę prowadzi cały Wielki Post. I jeżeli ktoś dobrze przeżywa Wielki Post, powinien być na tej Wigilii Paschalnej. No będzie nasza obecność, obecność utrudniona, ale za pomocą internetu, telewizora, radia będziecie mogli w niej uczestniczyć. I zachęcam Was do głębokiego przeżycia tej liturgii Wigilii Paschalnej. Dlaczego? Dlatego, że tam będzie zapalony paschał. Będziemy trzymać świece zapalone. Możecie sobie w domu te świece także zapalić, czemu nie? I trzymać je.
I wtedy będzie właśnie odnowienie przyczyń chrzcielnych, które przebiega w ten sposób, że no mniej więcej wiemy, będziemy się wyrzekać szatana, grzechu, śmierci, a będziemy mówili, że wierzymy w Boga Ojca, Syna Bożego, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego i w Kościół. Czyli odnowimy swoją wiarę, czyli powiemy: Panie, Ty jesteś zmartwychwstanie i życie. Ja się przycze- przyczepiam do Ciebie. Ja nie chcę nawet na sekundę od Ciebie odejść, nie chcę Cię opuścić. Chcę być złączony z Tobą bardzo mocno i chcę przez ten czas Wielkiego Postu przygotowa- przygotowałem się do tego, bo chcę przylgnąć do Ciebie naprawdę całym sercem. I w mocy tej liturgii, chociaż to czasami jest tak byle jak potraktowane, trochę też nie ukrywam, że przez księży czasami, księża też tej liturgii nie rozumieją, a i czasami ludzie tego też nie rozumieją i tak po prostu odpowiadają, wyrzekam się, wyrzekam, wierzę, wierzę, ale się nie zastanowią, ale naprawdę liturgicznie dzieje się coś niesamowitego. Chrystus wtedy mówi, że naprawdę bierze nas jakby za siebie, trzyma nas za rękę i wprowadza nas w perspektywę wieczności. On mówi wtedy: ty nie umrzesz, bo należysz do mnie. Choćbyś i umarł tutaj na ziemi, nie umrzesz wiecznie. I to jest najważniejsza prawda. I cały Wielki Post nas prowadzi do tego, żeby tą liturgię przeżyć jak najbardziej świadomie, jak najbardziej z wiarą i jak najbardziej z mocą powiedzieć: tak, Panie, wierzę, przynależę do Ciebie, chcę iść za Tobą i kolejny rok chcę przeżyć pod znakiem nie jakiegoś tam zodiaku, ale pod znakiem mojego Pana Jezusa Chrystusa, który mówi: ja jestem zmartwychwstaniem i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Więc do tego Was gorąco zachęcam, żeby już teraz do tej liturgii się przygotować. No i z całego serca Wam błogosławię i modlę się za Was. Pamiętajcie, Wy też módlcie się za siebie nawzajem, za mnie także i za wszystkich kapłanów, abyśmy jak najlepiej teraz mogli służyć tym, którzy będą przychodzić być może do, do spowiedzi, do konfesjonału. Ale niech to krótkie słowo może Was tylko zachęci, nie takie krótkie, przepraszam. Z Bogiem wszystkiego dobrego, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.